O kuźwa, jak ja nie lubię tej mapy.
To ja z przyszłości. W tym momencie jeszcze nie wiedziałem, jak ta rozgrywka będzie wyglądać i co tu się będzie działo. Zobaczcie sami.
No ja też sobie właśnie tak, wiesz, skaczę po tych, tych nacjach, bo to przecież kuźwa... Mm. Cześć, zimą były takie, takie jaja, że czekałem po pięć sześć minut, żeby się do serwera dostać? No chyba tak, jakoś rejon świąt i tej, i Nowego Roku, kiedy teoretycznie większość ma wolne. No to czasami to cztery pięć minut, zanim się do serwera dołączyło coś. A niskie wtedy grałem. Znaczy dalej gram niskie, ale no takie początkowe bardzo. Kurde, od kogo dostałem? Gdzie i jak? I to w kinola prosto, ja pierdzielę. Dobra. Nie lubię granatów, ale może będą miały sens w tym momencie. Może. O, o. Skąd on łoi, skubaniec? Za tym murkiem stoi. To popierdzieleniec trafił mnie jak? Którędy? Dwóch jest. Dodo, po lewej masz dwóch, mniej więcej na dziesiątej.
Dobra, spokojnie. Cyk. Cyk. pięćset pięćdziesiąt. Tam się sukinkot schował. Teraz go zobaczyłem dopiero. I non-pen? No jaja se robią? Kuźwa, popsuty jestem. pięćset pięćdziesiąt było, tak? Jak kuźwa non-pen? Jak non-pen? Pięknie centralnie dostał, tam gdzie trzeba. Znowu non-pen. U, u. My turn. Nie widzę go. Dodo, położyłeś go? Chyba tak. No, na to wychodzi. Dobra robota. No tak. Uliczka w prawo. A, uliczka w prawo, no. Nie możesz strzelać? Popsuty jesteś?
<clears throat> Pięści nie masz. U. Może mi się uda dojechać do ciebie. Tu jestem, po twojej prawej, no. Ej, ej, z prawej jest coś. Twoja lewa, uważaj. No tak, dwa czołgi obok siebie. Podstawowy błąd zrobiliśmy. Trzeba było pod dachem stanąć. Kara musi być. No widzisz? Szymuś, poczekaj. Pingwin stwierdził, że się wyprowadza, no. To nie będziesz musiał czekać długo. No widzisz. Bo ja mniej więcej za pół godziny czterdzieści minut kończę. Albo więcej, no to zobaczymy, ale mówię. Dzięki, Pingwin, za grę. Fajnie było. Wpadnij jeszcze. Może jutro, może pojutrze, jak będziesz miał czas. I chciałem powiedzieć, i wydoisz wszystkie krowy. Ty, to jak ty masz mleko, to do ciebie można na, na siadłe mleko od krowy przyjechać. Takie prawdziwe. Nie z puszki, nie z supermarketu. Kurde, ale sobie smaka narobiłem. Mm.
Te okularki to mało mi się tu przydadzą na razie przynajmniej. Kurde, centralnie między dwa wjechałem, ale bez sensu, dobra. Kurde, na B też coś rozrabia. Przejęli nasi B czy nie? Chyba niekoniecznie. U, u. Gdzie to jest? O cholera. O, dobrze, że takie małe, choinkowe te bombki były. U, atomówkę ktoś zrobił. No, no. Kto zrobił atomówkę? Rafael zrobił, proszę, proszę. Tato, wracaj. Widzisz, Szymuś, kurde, chciałeś iść, a tu atomówka leci.
Dobra. No nie mów, że się zestrzelili. Kurde, no. Cholera. No tak. Z trzema nie wygrasz. Chyba że to byłyby takie bambiki jak ja. A już myślałem, że będzie atomóweczka. Noż kurde. Znaczy była, tylko nie doleciała. Aj, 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 aj. Przykro. Teraz byś musiał, nie wiem, z pięć fragów zrobić, żeby ten... Ciamcio, dzięki za followa. A właśnie, jaki tato wróć? Ciamcio, zagrasz, tylko Szymek był przed tobą w kolejce. A Szymek powiedział, że tam zagra dwie, trzy gry i też będzie spadał. Aha. Spokojnie, damy radę. Mm.
Zaraz, zaraz to zrobię, Szymuś. Chwileczkę. Aha, może mogę tak to zrobić, czekaj. Nie, nie zrobię chyba. Nie. Kibicujemy naszym na razie. Kurde, no wyrównali. czterdzieści jeden czterdzieści jeden. Project Delta, a co to jest? Ja się zastanawiam nad tymi statkami, co tak wszyscy bardzo grają i one mi się podobają nawet. A Project Delta? Objaśnijcie, co to jest Project Delta. Dobra, okej. A co to jest Escape for Tarkov? Rozmawiasz ze starszym gościem. Ja nie jestem na bieżąco ze wszystkim. Także poproszę łopatologicznie. Co to jest? Strategia, strzelanka, fantasy. Project Delta to brzmi jak jakieś, nie wiem. Aha. Strzelanka z przetrwaniem, czyli survival. I łubu-dubu. Okej, to rozumiem. Nie. Wiesz co, w tych wszystkich strzelankach jest o tyle fajnie, że można się pobawić, tylko że trzeba mieć lewą ręką ogarniętą klawiaturę na pamięć. No i pomimo mojego ponadprzeciętnego I Q nie jestem w stanie tego wszystkiego tak na sto procent załatwić. Po prostu mam manualny problem, no nie? Ja tutaj w War Thunderze używam bardzo z tych uproszczonych sposobów grania, no bo lewa ręka u mnie nie jest na klawiaturze najmocniejsza. Za blisko są te przyciski dla mnie. Klawisze. No i wziął nam, popsuł Rafaela. Kto jeszcze został w grze z naszych?
A, i Dodo jeszcze jest. Dobra, no to kibicujemy dalej. Bo nie wejdziemy do gry bez nich przecież. No, nie chcę krakać, ale chyba nie dociągniesz do lotniska. Chociaż może. E, zagasiłeś się, to dobrze, to się tego dociągniesz. Czy mi się wydaje, czy masz przeciąg w środku, jakby ktoś, nie wiem. No tak, trochę cię popsuli. Okej. Ale wyjedz. Idealnie posadził. No, prawie dobrze. Mhm. Własną bombą się tak uwaliłeś? Okej. To jeszcze jest w grze. A, Rafael, dobra, jedziesz. I Dodo jeszcze jest. No to super. Długa gra. A zostało trzy minuty do końca.
No jeden przecinek osiem tony to już trochę jest. Tak kiedy wspominałem, najwięcej co wywaliłem to było sto kilo T N T. Fajna dziura potem była. Takie coś wchodziło całe, jeszcze było miejsce na, na grilla. Taką żeśmy dziurkę zrobili zimą. Kurde, zawzięta gra. Dwie minuty zostały tylko. No nie pamiętam, kiedy A na B, żeby tak długo trwało. Słowo honoru. Przeważnie to tak dziesięć dwanaście minut i po imprezie. Poszła? Poszła. No, mamy lepsze, lepsze tikety. A jak tutaj? Mamy lepsze tikety i dwa punkty, i dwa fragi przewagi. I pięćdziesiąt sekund zostało. Mordę jeża, serio, nie pamiętam, żeby do końca któraś bitwa trwała tak. To chyba było oko za oko, sądząc po odgłosie jego silniczka. Postaraj się przeżyć, spróbuj. Jeszcze dwadzieścia sekund. pięćdziesiąt dwa czterdzieści osiem. piętnaście sekund, dziesięć. Nie daj się trafić. pięć.
Dowiodłeś. Razem z Dodo chyba, tak? Bo do, nie, Dodo... O kurde. Nawet nie byłem na... na Dokładnie. No piękna robota, dwadzieścia fragów, chłopie. No miałeś zapas, bo skoro trafiłeś na ten, na atomówkę. Wow. No ja na ziemki policzyłem na razie, wiesz, jestem cały czas w szoku.